Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale Matka wyszła sama z domu. I to na dłużej niż na pół godziny do sklepu Ogólnie przyjechałam teraz e, na zabieg INDIBA e, Żeby popracować trochę nad moją blizną e, po cięciu cesarskim Jest to pierwszy zabieg, który będę wykonywała I jestem bardzo ciekawa efektów, jak to w ogóle wszystko będzie przebiegać i tak dalej Zobaczymy No i po tym zabiegu wybieram się też na brwi Więc Paweł został z Maxim dzisiaj pierwszy raz na dłużej Będą to takie wydaje mi się, że z 4 godzinki Ale na pewno sobie poradzą Już zostawali kilkukrotnie sami w domu, ale wiecie na taki krótszy okres Nie na taki długi, ale nie martwię się Wiem, że na pewno sobie poradzą, tylko jestem ciekawa jak dobrze. Zobaczymy jak wrócimy do domu, czy Maksiu dalej będzie w piżamie, czy będziemy zrobioną pielęgnację i tak dalej. No więc ja lecę teraz na zabieg i dam wam znać po, jak moje odczucia. Jestem już po zabiegu, e, ogólnie... Jestem mega ciekawa efektów. Zabieg sam w sobie jest bardzo przyjemny, bo tak naprawdę jeżdżą ci po bliźnie głowicą i wytwarzane jest w międzyczasie ciepło, więc tak naprawdę nie jest to w ogóle bolesny zabieg, tylko bardziej przyjemny. No i zobaczymy jakie będą efekty, ale to pewnie dopiero będzie widać po którymś razie, bo wiadomo, że takie zabiegi potrzebują czasu. Teraz jadę na brwi. Dawno nie byłam w ogóle u Dagmarek, która zajmuje się moimi brwiami, bo wciąż po prostu do niej nie chodziłam. No i teraz po ciąży mogę w końcu E, robić laminację, więc e, idziemy ogarnąć moje brwi. Jestem już po brwiach, tak one się prezentują teraz. Niestety zabiegu laminacji nie mogliśmy zrobić, bo mam zbyt delikatne włoski. Musimy trochę odczekać. Może następnym razem uda się to ogarnąć, ale przynajmniej zrobiłam regulację i e, farbkę, żeby te brwi wyglądały. Fajnie. I dostałam widzowie prezencik. Taki o świątecznej. Jestem co coś w środku. Zrobimy sobie unboxing. To jest zawsze takie miłe, jak się dostaje takie prezenciki małe świąteczne. Docenię się. O, dostałam życzonka, taką laskę cukrową i świeczusia chyba, tak, świeczusia Uuu! Ale pięknie, tak świątecznie i mega ładnie. Kocham świeczusia. mega ładna, Fajnie Taki mały prezencik, a jak cieszy Jedziemy teraz do domku, Zobaczcie jak chłopaki sobie radzą Jestem mega ciekawa jak funkcjonuje im się Zobaczymy Jedziemy do domku Jak tam moje chłopaki się radzą? Czkawkę mają teraz To podnieś go no, Tak no. Wyżej o. Trochę płakał, nie spał, musiał z nim pochodzić No nie śpisz generalnie, cały czas patrzę sobie No to taki już jest. no. Teraz no. już będzie coraz więcej patrzył, leżał, patrzył. Przebraliśmy się i tym podobne, spoko. To nie zdążyłem jeszcze ogarnąć, bo tak naprawdę. No. Zjadłem i on od razu wstał, nie? I musiałem coś z nim siedzieć. Okay. Troszkę spaliśmy, z pół godzinki razem spaliśmy. Okej. Okay. No, ale jak ale ja stałem, to radę, Tak, lecią no no to luz, nie? Spoko. No mamo się już wróciła, też, pomoże. Jest, się Maksiu zasnął, więc teraz otworzymy sobie dwie paczki, które przyszły w sumie do niego, no ale. Cześć, skipper. Ale on nie musi być przy otwarciu, bo, bo nie wie o co chodzi. Po prostu. Co mówiłam mu ciuszki z Nexta? Są tu piżamki, które u nas się fajnie sprawdzają. W Polsce w sklepach, jak widzę pajacyki, to zwykle one są zapinane na jedną nogę, na jedną nogawkę. Spoko one są, ale te nam się lepiej sprawdzają. One są zapinane na takie napy. To jest napa? Tak to się nazywa? To? Nie wiem, co się nazywa. Na takie coś. O. To no mi gorski, się wydaje, to że to jak jest napa. Się mi się wydaje, że to są na napy. Się nappa mówi. mi się korzysta ze skórą w Mercedesie. <noise> Mercedesa jak konfigurać to jest skóra napa. <noise> tak? tak. <głos> okay. No to one są na takie zapięcie i widzowie mają osobno zapinane obie nogawki. Więc jak na przykład chcecie przebrać dziecko, to wystarczy, że odepniecie z jednej nogawki, z drugiej nogawki i macie jakby otwartego pampersa już, więc to jest spoko. I też y, fizjoterapeutka nam poleciła właśnie takie piżamki, żeby po prostu y, dziecko nie było zciśnięte zamkiem w jedną stronę, tylko żeby miało to właśnie taki fajny dostęp y, i luźny z dwóch stron. Więc y, takie piżamki kupiłam. Tu jest taka panda, to są jakieś inne zwierzątka, takie i takie kolorki. I jeszcze wzięłam takie bardziej kolorowe piżamki. Też tak samo zapinane. I tu jest taki kolor, taki kolor i taki kolor. ale ja mam wrażenie, że. Jakieś takie luźne one mu będą chyba, nie? Wygląda no, no, za dużo. No to nie wiem. Najwyżej będzie za duża mu trochę. No to nic, dorośnie. Albo skurczymy w praniu. Chociaż te są chyba mniejsze. Tak, jedne są mniejsze, drugie są większe. I to zobaczcie, jaka różnica, ale kupiłam ten sam rozmiar. Patrzcie te nogawki. Jedna jest taka, a druga jest taka. No to nieźle. Nieźle mają rozmiarówkę ogarniętą w tym nexie. Ale to nic. To było na tyle, jeżeli chodzi o paczkę z Nexta, ale oprócz tego mam jeszcze jedną wielką pakę, którą Paweł właśnie mi już podaje. I tutaj mamy coś do zabawy. To jest coś, co w sumie przyda nam się już nawet teraz, ale w najbliższym czasie nam się przyda dla niego i dla jego zabawy. E, Ten teren, Mata. Ale fajne! Fajne, nie? Spoko. I patrz, i ona ma tutaj ma takie dużo kontrastów, ma, więc on jakby zaraz będzie już to wszystko widział. Tu ma takie rzeczy, które wiszą, grają, więc będzie mógł sobie je łapać. Tutaj ma takie książeczki kontrastowe, że jak położył go na brzuszku, to będzie chciał je oglądać i będzie podnosił główkę. Tu masz takie na stópki, że kładziesz go i on stópkami tak wali w to i to hałasuje. Jestem ciekaw, jak skipper będzie się na to zapatrywał, na tą matę. Zobaczymy. I tu ma jeszcze lusterko. Stwierdziłam, że fajne takie. Spoko. I to w sumie jest jego prezent na święta. No ale tak, no on i tak nie rozpakuje. No i tak nie, nie rozpakuje, nie. tego, więc stwierdziłam, że to rozpakuje. Pójdziemy zaraz to złożyć. Oho. Księciu się budzi. Więc teraz, jak ja rozkładałam matę, to Paweł zaczął przygotowywać obiad. Tak, dzisiaj mamy taki domowy dzień, w ogóle taki trochę wokół jest, bo sprzątam dzisiaj szafki w domu. Tak naprawdę od wakacji mieliśmy taki zapierdziel w pracy, że po prostu co mieliśmy, to wrzucaliśmy jakieś papiery, wiecie, różne rzeczy dookoła. Jakieś listy z marca otwierałem dzisiaj. A mamy grudzień. Tak, no jakieś prezenty urodzinowe dla mnie z apartu i tak dalej, tak. jakieś zniszki przyszły. Mamy taki mocny pierdzielnik syfu dookoła. I musimy z niego się wygrzebywać, i właśnie dzisiaj zacząłem się z niego wygrzebywać stopniowo. No i trzeba było przerwę zrobić. Tak, dzisiaj Paweł serwuje spaghetti bolognese. Na szybko tak. Bolognezik zawsze jest dobry, fajny, świeży taki, a szybki do zrobienia. No. Jeszcze zanim będziemy rozłożyć tomatę, to wstawimy pranie Maksia. Powiem, że tych ciuszków idzie tyle dziennie, że to jest jakaś masakra, i tak mam wrażenie, że rzadko go przebieramy. No ale naprawdę. Idzie tego sporo i co chwilę trzeba robić po prostu pranie. Muszę iść w ogóle też na zakupy, bo brakuje mi ciuszków już dla niego. Maxie teraz już nosi większy rozmiar niż nosił na początku. Nosi teraz 62, a nie 56. A teraz już jestem świadoma, ile tych ciuszków idzie na co dzień, więc jestem w stanie, wiecie, obliczyć, ile czego potrzebuję. Więc muszę się wybrać do jakiegoś sklepu, żeby kupić dla niego ciuszki nowe, bo mimo wszystko tych ciuszków aż tak dużo nie mam. Wiecie, bo jak się jest nowym rodzicem, E, tu chce się kupować tego dużo, ale wszyscy mówią, żeby nie kupować dużo, więc wtedy kupujesz mało i po prostu wychodzi tak, że brakuje ci tych książków. Obiad do kolacja jest już gotowa. Mówię obiad do kolacji, bo jest już prawie 17. Późno ogólnie jemy teraz. Tak, na szybko nie sprzątałem, zrobiłem tak, żebyś zdążył jeszcze zjeść, zanim młody się obudzi na jedzenie. Tak, bo Maxi może się w każdej chwili obudzić, że e, chce jeść, więc e, mam dla niego gotowe jedzenie. Szybko postaram się zjeść swoje i może się uda e, to zrobić. Zobaczymy. To smaku, proszę o To jest zbyt mięsna. Ale to ci już mówiłam. A, tak. Zwykle kupuję wieprzowe ołowia, to jest są grzykowe, miecha. Mm -hmm. a tu przez to, że jest mięso wieprzowe, no to ono się tak bardziej dziamdzia. Przepis na spaghetti bolognese naszej roboty w ogóle macie na gotują. Tak, jest mega dobre, ale takie po naszemu. Ale co goście przychodzą i im robię, to może jest pyszne. No. Szymon naprawdę. ostatnio ze swoimi dziewczyną zachwalali bardzo. No jest takie inne, ale takie nasze. Muszę w ogóle dzisiaj spakować wszystkie prezenty świąteczne już. ja muszę z rodzicom kupić prezenty. Możemy podjechać jutro z samego rana. Żeby jeszcze Zobaczymy. może nie było aż tak dużo ludzi. Spoko. Będzie pierwsza wizyta Maxie w galerii. No dlatego mówię, żeby z samego rana pojechać. Oho. Uho. Ja mogę się jak coś. To no, no. sobie jedz. Jak się z rodzicem, to jest zupełnie inny poziom jedzenia. W ogóle inny poziom życia, że już w takim trybie gotowości. Tak. Czy on i tak nam mało płacze, mało jest niegrzeczny, e, znaczy niegrzeczny, no niegrzeczny taki mały, bo właśnie może być, ale no mało nam płacze, ale dzisiaj ma jakiś gorszy dzień, no, to, ma ewidentnie. No, Jeszcze leży spokojnie. O, albo nie. Dobra, ja idę, jedz sobie do końca. Dobra, dziękuję dzień. bardzo. Cześć Maciu. Coś go boli się i mylnie. No. No i tak mleko jest jeszcze ciut za ciepłe, nie? No jest, jest, to prawda. Trzeba poczekać, więc na radę, tak? Mm. Kurde, niedoświadczonym rodzicem jestem jeszcze, żeby jeść i trzymać dziecko. No no to ja już miałam takie sytuację. Jak już o 13 nie jadą obiadu, to musiałam coś zjeść. Mm, boję się, że na niego coś skapnie, wiesz, że go brudzę. Poczekam chwilę. Na luzie poczekamy, nie? Takie domowe życie teraz trochę prowadzimy. No trochę bardziej tak niż, niż było. Wcześniej byliśmy cały czas poza domem, cały czas na hali, cały czas coś się działo. A teraz dom, dom, dom i dom. Czyli tak dużo pochodzimy, ale, ale dużo mniej niż wcześniej. Dobra, to Tak, to ja dodaję po tobie. Mhm. Znaczy. Dzień dobry. Butla. O tak, ale pyszne mleczko. W ogóle ostatnio tak łapczywie pije to mleko, to mm. wiesz takie mmm, mm, mm, jak piję. No bo jest coraz większy chłopak, coraz więcej też jest w stanie zjeść i tak dalej. No tak, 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 już bardziej kuma, nie? No. Ale spoko, bo częściej budzi się w ciągu dnia, żeby jeść, a w nocy daje nam pospać ostatnio. Dzisiaj spaliśmy na przykład 5,5 godziny tak ciągiem. No ja spałem chyba 9 dzisiaj. No, ciebie nie budziłam. Ja ciebie na długo spałem. No ale po takim daily fajnie jest mieć taki chill większy. W międzyczasie skończyło się pranie, więc przyszła pora, żeby je wywiesić. I powiem wam, że wywieszanie takich małych rzeczy jest po prostu tak słodkie, że ja... Bardzo chętnie robię pranie, jeżeli chodzi o pranie Maxia, bo to jest po prostu najsłodsza rzecz ever. I za każdym razem, jak robię pranie, to mam takie myśli, że kurde, zaraz te ciuszki będą coraz większe, coraz większe, I już nie będzie takich małych skarpeteczek, tylko będą takie wielkie skarpety niedługo. No. I to jest fajne, a jednocześnie takie smutne, że ten czas tak szybko mija. Za szybko te dzieci rosną. Ewidentnie za szybko. I widzowie, patrzcie Tutaj, tak jak mówiłam Maxu ma taką książeczkę kontrastową, gdzie może sobie patrzeć Tutaj są jakieś rzeczy, które może sobie łapać I one tak hałasują e, Tutaj muszę włożyć baterię i to będzie sobie grało Tutaj ma takie nastupki Może sobie to tak Odbijać i to będzie hałasować Spoko, podoba mi się, e, cieszę się, że to kupiłam I fajne, mega spoko Co tu, tu jeszcze mam? A, jeszcze tutaj można robić zdjęcia, że mam miesiąc, mam dwa miesiące Trzy i tak dalej, i tak dalej Spoko, doroczku, czyli można robić sobie na takiej macie zdjęcia, że wiecie, ja mam miesiąc i tak dalej. Będziemy robić. Spoko. Fajna mata. Udało mi się położyć Maksia i teraz zajmiemy się prezentami, no bo już czas, żeby je spakować. Tutaj składuję sobie wszystkie prezenty świąteczne. Większość z nich udało mi się kupić jeszcze przed porodem, więc one tak sobie tutaj leżą i leżą i czekają, aż właśnie je spakuję. No więc biorę papier, taśmę i pakujemy prezenty świąteczne. Dobra. Mamy kilka toreb, mamy kilka papierów, pakujemy. Dzieci lubią rozpakowywać dużo prezentów, e, ja dla Nikosia mam trzy gry planszowe, e, takie Monopoly, Czułko Junior i Twister Junior, więc wszystko spakuję osobno, że wiecie, są trzy prezenty, a nie jeden. Ja w ogóle jestem z tych osób, które kochają pakować prezenty. Może nie wychodzi mi to jakoś nie wiadomo jak super, ale lubię to robić. Jest to dla mnie takie zawsze relaksujące. No i z racji tego, że Paweł totalnie nie potrafi pakować prezentów, no to yy, ja to robię po prostu u nas w domu. Gdyby możecie dać znać w komentarzu, czy wy czujecie klimat świąteczny w tym roku. Bo ja, szczerze, totalnie go nie czuję. Totalnie nie czuję wajbu. Yy, nie słucham w ogóle żadnych świątecznych piosenek, tak jak zwykle to robię co roku. Jakoś tak nie wiem, czy to kwestia ciąży, porodu i tak dalej, czy może kwestia tego, że tak wcześnie sobie już udekorowaliśmy dom i po prostu ten czas, jakby tak wiecie, minął już. Nie mam pojęcia, ale totalnie nie czuję świąt w tym roku, bo jak wyglądacie ten film, to już jest po świętach, ale jak ja go nagrywam, to jest przed świętami, więc może jeszcze ten klimat świąteczny do mnie przyjdzie. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, to jest Nikoś. Prezenty spakowane. Została mi jeszcze do spakowania walizka dla mojej chrześniaczki, ale na nią po prostu kupię taką wielką torbę, no bo ciężko będzie to spakować w jakiś papier. Skipper, zejdź! To nie dla Ciebie! No widzowie, Skipper cały czas próbuje tutaj wejść, bo to fajnie hałasuje. Tutaj są jakieś takie, wiecie, szeleszczące rzeczy i tak dalej. I cały czas próbuje tutaj drapać sobie. Jeszcze wracając do tematu prezentów. E, to jeszcze Paweł musi dokupić prezenty dla swoich rodziców, i e, mi się przypomniało, że nie mam prezentu dla Pawła. E, te wszystkie rzeczy, które tutaj są, tak jak mówiłam, już były kupowane dawno temu, i prezent dla Pawła zostawiłam na ostatnią chwilę i po prostu o nim zapomniałam. Więc muszę na dniach się teraz wybrać do Castoramy, żeby kupić mu prezent. E, tak, kupuję prezent Pawłowi w Kastoramie, bo stwierdziłam, że fajnym pomysłem będzie kupić dla niego narzędzia. Teraz będziemy mieć, wiecie, duży garaż w naszym nowym domu to chcę Pałowi kupić taką wielką skrzynię i do tego po prostu dobrać mu narzędzia, typu jakieś bity do wkrętarek, yy, jakieś, wiecie, kombinerki, jakieś młotki i tak dalej, bo takich rzeczy nie mamy. A fajnie by było, że po prostu wszystkie takie narzędzia były w jednym miejscu w domu. Więc jak będziemy się już tam wprowadzać, to wtedy kupię Pałowi taką wielką skrzynię, czy taki stół, zobaczymy, co będzie chciał, a po prostu pod choinkę dostanie narzędzia. Na szczęście na miejscu jest mój tata, który mi pomoże ogarnąć takie, wiecie, narzędziowe rzeczy, bo ja się na tym totalnie nie znam i co powinien mieć każdy facet w domu, jeżeli chodzi o narzędzia i takie e, rzeczy kupimy Pawłowi pod choinkę. No i jeszcze musimy kupić prezent pod choinkę dla piesków, bo zawsze kupujemy im jakieś kostki, e, co prawda e, zwykle nie wytrzymują do momentu wigilii, bo jakie je położymy pod choinką, to one od razu się do nich dobierają, ale e, no, zawsze dostają też jakiś prezent dla siebie. Muszę teraz znaleźć jakieś miejsce, żeby te wszystkie prezenty schować też tutaj sobie ogarnę, bo leży pełno papierów i folii po prostu tutaj na środku, więc to sobie ogarnę i wtedy e, Paweł powinien już wrócić, więc pójdziemy wykąpać Maksia, e, nakarmię go i położę już do spania, tak wiecie, na noc, więc widzimy się, jak już to wszystko ogarnę. Maksiu zasnął i mam teraz chwilkę dla siebie, więc stwierdziłam, że wykorzystam to i zrobię sobie takie domowe spa. Nałożę sobie jakąś maseczkę, zrobię sobie kąpiel w wannie i po prostu się tak zrelaksuję. Ostatnio już mówiłam Pawłowi, że muszę się zapisać na jakiś masaż, bo mi już plecy bolą. E, co prawda my dużo Maksie nie nosimy, staramy się w ogóle go nie nosić, ale wiecie, e, jak trzeba zejść z góry na dół, czy trzeba go gdzieś przenieść i tak dalej, no to mimo wszystko się go nosi. No i jak się tak trzyma ponad 4 kg, no to trochę jest wysiłku na plecach. Szczególnie, że wcześniej wiecie, nie ćwiczyłam rąk i tak dalej, więc moje ręce są słabe. I ten kargosłup pociąży też jest obciążony, więc muszę iść na jakiś masaż, żeby o to zadbać. No dobra, ja sobie robię spa. Nie będę wam już tego pokazywać, e, bo chcę się mimo wszystko zrelaksować i spędzić czas sama ze sobą i wiecie, ze swoimi myślami, więc e, kończę tego vloga. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa pa!